To get the launch codes.
Cześć, witam w kolejnym odcinku z gry Call of Duty 4 Modern Warfare. W poprzednim odcinku poleciały w niebo rakiety i one mają na celu zniszczyć, z tego co zauważyłem na mapach, Nowy Jork.
Cover and recon from where we are, over.
Więc my zapewne mamy w tym odcinku, w tej misji, musimy zrobić tak, żeby te rakiety gdzieś wybuchły, najlepiej w kosmosie, w niebie czy gdzieś tam. Tutaj mamy jakieś rakietki. No i dobrze, moi drodzy, skupmy się teraz na tej misji.
This is Sniper Team 2.
Zapowiada się dosyć ciężko.
We're coming to you from the north. Suggest you get some C4 out there and find some heavy weapons, over. Sniper Team 2, we've got your back.
Zasłona dymna. Tam jakiś czołg. Zauważyłem, że sobie jeździ. No i właśnie, mamy podłożyć C4 pod ten czołg. Więc może do niego podejdźmy teraz. Tak może być ciężko. Nie wiem, gdzie on jest w zasadzie. Wow, dzięki. Tutaj jest czołg.
Sniper Team 2.
Dobrze, podkładamy C4 i uciekamy. Uwaga. Dobrze, tylko odleciały koła.
This is Command. Give me a sit rep, over.
Dobrze, gra się zapisała. O, zaczynamy z grubej rury, powiem tyle. Ach! Uciekł mi tamten. A, już po nim. Świetnie. Dobrze, poczekajmy chwilę na życie. No nie, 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 nie. Tak myślałem, że przejdę. <laughs> Tak nie udało mi się. Wow, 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 wow. Ach, oberwałem tą rakietą niestety. Może ten czas sobie przeładuję. Bo oberwał. Chcę go obładować jak najwięcej tymi pociskami ze snajperki. Nie, tak nie trafię. Cały czas obrywają, ale jeszcze więcej ich nadchodzi, naprawdę.
No, to był piękny rzut. No nie, muszę go dorwać. Uwaga, wybuch. Dobrze, mamy przejście dalej. Mamy zniszcz wszystkie nieprzyjacielskie czołgi, pozostałe dwa. Świetnie. Mam jakąś wyrzutnię. Ale ja do nich tam nie dojdę. Nie, chwileczkę, ja się muszę cofnąć i wrócić tutaj po moją snajperkę, znaczy po moją broń. Aha, rozumiem, jak już rozwalić czołgi, ale chyba nie podejdę. Ła! Głupie to było, nie? Mi się zdaje, że musimy chwileczkę poczekać, żeby ten czołg stanął. No i wtedy możemy śmiało podkładać te T4. Chyba że tym, ale wątpię w to. Au. Uwaga, na RPG możemy za ich pomocą zniszczyć pojazdy. Zaraz zginę. Dobrze, czołg zatrzymał się. Dobrze. Odejdę na chwilę, kawałek. Świetnie, po nim. Jeszcze jeden, moi drodzy, został. Został czołg. Gdzie on tylko jest? Tutaj. Wow. Ale obrywam. Dobrze, trzeba jakoś teraz podejść pod ten czołg. O nie, zginęłem. Kurczę mole. Już tak ładnie nam szło, nie? Dobrze, ten już jest zniszczony. <clears throat> Więc został jeszcze jeden czołg. Chwileczkę, odczekajmy może za tym filarem. To jest gaz, sorry. Najpierw może wyniszczmy tutaj naszego wroga. Tam jeszcze są.
Świetnie, oberwa ładnie. Ten czołg tak mnie nawala. No nie, znowu zginęłem. Trzeba, moi drodzy, gdzieś... <clears throat> Trzeba, moi drodzy, gdzieś podejść w inne miejsce. Taki lepszy punkt. Wtedy może łatwiej się z tym uporamy. Wow. O nie, to jest dosyć głupie rozwiązanie. Chwila, może podejdę tutaj.
Got him. We'll try to keep you covered from out here, Bravo 6.
Dobrze, rozwalmy go. Jest, udało się chyba. <laughs> To jest kapitan, sorry kapitanie.
Bravo 6, this is Strike Team 3 inserting from the northwest. Repeat,
Osłaniaj oddział, gdy wchodzi do szybów wentylacyjnych. Zobaczcie, oni tutaj włączyli piłę mechaniczną jakąś.
Team, give us a few seconds to cut through the vent.
Zobaczcie, jeszcze jakieś rakiety startują. Dobrze, niech oni to przetną. Jednak nie ma według mnie kogo osłaniać tutaj. Gdzie jest moja lina? Tutaj.
Closing fast on your position. You gotta get out.
Dobrze, moi drodzy, zjeżdżam w dół.
Bowing down. Okay, we're in.
Uhu. Dobrze, moi drodzy, koniec misji, dosyć krótka misja. No i to, co się będzie działo w kolejnym odcinku, to zobaczycie w moim kolejnym filmie. To, co się będzie działo w następnej rozgrywce, w następnej misji. Teraz będziemy gdzieś pod ziemią właśnie, w szybach wentylacyjnych, więc może być też ciekawie. Misja może się okazać dosyć nietypowa. Dobrze, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, no i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnego filmu. Nie zapomnijcie także o subskrypcji kanału, lajkowaniu oraz komentowaniu. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!